Witam Was już z naszego siedliska. Miesiąc w Namibii minął zaskakująco szybko i znów jesteśmy w miejscu, do którego zawsze chętnie wracamy. Pisaliście w komentarzach, że brakuje Wam powoli słońca, że zima daje się we znaki, a za oknem coraz więcej szarości. Jak widzicie, u mnie jest podobnie. Szczerze mówiąc, liczyłam jeszcze na śnieg. Ale pogoda postanowiła inaczej, więc cieszymy się z tego, co jest. Dzisiejszy dzień chcemy spędzić na spokojnie, przyjrzeć się roślinom, zobaczyć, czy wszystko na siedlisku ma się dobrze i po prostu znowu poczuć to miejsce. Wracając jeszcze na chwilę do naszej podróży po Afryce, wiem, że część z Was śledziła ją na bieżąco. Chciałam Wam za to bardzo podziękować, za wszystkie komentarze, ciepłe słowa i troskę. Ten urlop zostanie w naszej pamięci na bardzo długo. Natura nas naprawdę zaskoczyła i zafascynowała. Muszę jednak powiedzieć o jednym momencie, który był dla nas dość intensywny emocjonalnie. Ostatniej nocy wydarzyło się zjawisko naturalne, które trochę nas wystraszyło. Przez cały pobyt właściwie nie spadła ani kropla deszczu, a właśnie tej nocy zebrało się na burzę. I to taką jak z filmów katastroficznych. Pioruny uderzały dosłownie ze wszystkich stron, a my byliśmy w środku tego wszystkiego, w namiocie. Momentami bałam się, że zerwie go razem z nami i polecimy nie wiadomo gdzie. Ostatecznie przenieśliśmy się do samochodu, ale nawet tam czuliśmy, jak wszystko wokół się porusza. No dobrze, ale jakąś tą burzę przetrwaliśmy. A skoro już jesteśmy w siedlisku, to zbierzemy też topinambur. To właśnie nasze zimowe zbiory. To roślina, którą bardzo lubię. Jest odporna, rośnie bez większych wymagań i nawet zimą daje coś od siebie. Jej bulwy są jadalne, delikatnie orzechowe w smaku, bogate w inulinę, która wspiera trawienie. Dla mnie to taki cichy dowód na to, że natura nawet w chłodniejszych miesiącach potrafi być hojna. A jeśli też ją znacie i używacie i znacie jakieś dobre przepisy, podzielcie się proszę w komentarzu.
Muszę Wam powiedzieć, że po powrocie z urlopu przeżyliśmy mały szok termiczny. Kiedy wsiadaliśmy do samolotu, na zewnątrz było 40 stopni na plusie. 10 godzin później po wylądowaniu przywitało nas minus 7. I choć teraz nie jest już aż tak zimno, wciąż ciężko się przyzwyczaić i mam wrażenie, że marznę dużo szybciej niż przed wyjazdem. Tak jak wspominałam, bardzo liczyłam na śnieg. Marzyło mi się zobaczyć winnice choć raz w tym roku w białej odsłonie i również pokazać Wam je właśnie takie. I tylko spójrzcie, nagle naprawdę pojawił się śnieg. Jak cudownie, może jednak będę miała szczęście to zrobić i nagrać białe winnice. Po powrocie do domu zabieram się za topinambur. Planuję przygotować prostą, ale pożywną sałatkę. Zanim jednak całkowicie się za to zabiorę i poświęcę temu czas, chciałabym Wam coś pokazać, mianowicie kilka rzeczy, które przywiozłam z Namibii. Mam tutaj bransoletkę i korale wykonane ręcznie w wiosce, którą pokazywałam Wam w jednym z filmów. Większość elementów powstała ze skorupy strusiego jaja. Za każdym razem zachwyca mnie, jak równo i precyzyjnie są wykonane te drobne koraliki.
Poza tym, może Was to trochę zdziwi, ale przywieźliśmy ze sobą głównie kamienie. Brzmi to dość nietypowo, ale często właśnie tak robimy. Z różnych podróży zbieramy znalezione kamienie, muszle albo kawałki kory, w zależności od miejsca. Mam w domu całą skrzyneczkę takich małych pamiątek i może kiedyś Wam ją pokażę. Zazwyczaj nie przywozimy kupowanych upominków, tylko rzeczy znalezione po drodze, takie, które same wpadną w ręce. Mam tu też pióra flamingów, z których planuję zrobić kolczyki oraz naturalne grzechotki, czyli nasiona akacji, które pokazywałam Wam w ostatnim filmie. Myślę, że wykorzystam je do jakiejś ogrodowej dekoracji. Dajcie proszę znać, jakie pamiątki Wy najchętniej przywozicie z podróży, co najbardziej przywołuje u Was wspomnienia. No dobrze, wróćmy do naszego topinamburu. Najpierw dokładnie go myję i obieram. Muszę przyznać, że bardzo się cieszę, że znowu mam do dyspozycji kuchnię. Trochę mi tego brakowało i mam wrażenie, że w najbliższym czasie może pojawić się tu kilka filmów o tematyce kulinarnej, bo naprawdę mam ochotę spędzić tu trochę więcej czasu. Oprócz topinamburu obieram również cebulę i czosnek, po czym wszystko kroję w drobną kostkę.
W międzyczasie nagrzewam patelnię i podsmażam boczek. Po chwili dodam do niego wcześniej przygotowane warzywa. A tuż obok gotuję już soczewicę, która będzie bazą mojej sałatki. Kiedy wszystko się gotuje, ja przygotowuję pietruszkę, którą siekam na bardzo drobno. Planuję również przygotować mój ulubiony sos orzechowy. Potrzeba do niego 2 łyżek sosu sojowego, dużej łyżki masła orzechowego i łyżeczki miodu. Żeby sos miał przyjemną, kremową konsystencję, należy dodać do niego również odrobinę wody. Jeśli oglądacie mnie już dłużej, na pewno zauważyliście, że ja raczej nie przygotowuję bardzo skomplikowanych potraw. Staram się, żeby było smacznie, ale też możliwie prosto. Bardzo chciałabym się nauczyć gotować głównie z warzyw sezonowych, a w przyszłości jeszcze mocniej skupić na ogrodzie, na większych plonach i odpowiednim przechowywaniu, tak aby zimą korzystać z własnych zapasów. A jeśli chodzi o dalsze przygotowanie mojej sałatki, to zostaje już tylko wymieszanie wszystkich przestudzonych składników i udekorowanie całości pietruszką.
Sałatka wygląda naprawdę ładnie i szczerze polecam spróbować. Smakuje równie dobrze, jak wygląda. A w międzyczasie upiekłam jeszcze chleb, tym razem nie ketogeniczny, ale również bez mąki, na bazie płatków owsianych. Chleb wychodzi naprawdę pyszny. Jeśli jesteście zainteresowani, przepis znajdziecie w opisie. I tylko jak ostygnie, zabierzemy się za naszą kolację. Na dzisiaj to już wszystko. Życzę Wam wszystkiego dobrego. Dziękuję za komentowanie, lajki i podbijanie. Do usłyszenia.